Gmina Wieleń jest największą pod względem powierzchni gminą województwa wielkopolskiego. Leży w jego północno-zachodniej części w Dolinie Noteci. Administracyjnie należy do powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego. Gminę zamieszkuje około trzynastu tysięcy mieszkańców. Tworzy ją dziewiętnaście wsi sołeckich, których część z uwagi na położenie przy malowniczych jeziorach można zaliczyć do wsi o charakterze turystycznym. Współczesne oblicze gminy ukształtowały warunki naturalne. Ponad połowę powierzchni stanowią lasy. dwadzieścia pięć procent powierzchni to grunty orne. Charakterystyka środowiska naturalnego nie pozwala na tym terenie lokalizować zakładów przemysłu ciężkiego. Gród Wieleński z miastem Wieleń ma bogatą, sięgającą siódmego ósmego wieku historię. Położony nad rzeką Notecią stanowił ważny ośrodek handlowy i obronny. Gmina Wieleń stawia na nowoczesność i harmonię z przyrodą.
Jest to gmina tradycji, wielkich możliwości oraz ludzi o wielkim sercu. Serdecznie zapraszam.
Atrakcyjność gminy, oprócz bogactw przyrody i malowniczej lokalizacji, podnosi lokalny przemysł doskonale koegzystujący z przyrodą. Jedną z największych firm na terenie gminy Wieleń jest fabryka przyczep samochodowych Thule. Thule zatrudnia dwa tysiące sto pracowników w ponad dwudziestu zakładach produkcyjnych i przedstawicielstwach handlowych na wszystkich głównych światowych rynkach motoryzacyjnych w Ameryce Północnej, Europie i Azji. Firma Thule spółka z o o rozpoczęła swoją działalność w Polsce w roku dwa tysiące trzecim. Od roku dwa tysiące czwartego dostarcza na rynek polski przyczepy samochodowe sprzedawane pod marką Brenderup. Od tamtej pory zakład produkcyjny znajdujący się w Wieleniu stał się największym producentem przyczep w tej części Europy oraz jednym z największych w całej Europie. W chwili obecnej zakład wytwarza rocznie przeszło czterdzieści pięć tysięcy przyczep. Do grona firm i zakładów zlokalizowanych w gminie Wieleń należy także firma Kettler. W Wieleniu znajduje się zakład produkcyjny, w którym wykonywane są tekstylne wyroby gotowe, na przykład parasole ogrodowe, wyłożenia na meble ogrodowe, pokrowce. Zakład szwalniczy zatrudnia w sezonie nawet do trzystu osób. Firma Danex istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Jej specjalnością są mrożone, leśne i uprawne grzyby oraz owoce jagodowe. Danex jest dużym i cenionym eksporterem świeżych grzybów leśnych na rynki całej Europy. Wieloletnie doświadczenie, wykwalifikowana kadra i ciągłe doskonalenie procesu produkcyjnego sprawiają, że firma ta zalicza się do grona największych i najlepszych przedsiębiorstw w branży. W położonym w miejscowości Rosko zakładzie znajduje się nowoczesne wyposażenie pozwalające na produkowanie najwyższej jakości wyrobów, jak też możliwość przechowywania wielu tysięcy ton produktów mrożonych. Wieleń to również siedziba firmy Patria Top, produkującej wyroby z drewna w nowoczesnym tartaku. Gmina dba o wykształcenie przyszłych obywateli od najmłodszych lat. Na terenie gminy znajduje się osiem placówek oświatowych. Jedną z nich jest zespół szkół w Wieleniu przy ulicy Drawskiej, kształcący na poziomie ponadgimnazjalnym. W skład zespołu szkół wchodzą liceum ogólnokształcące, technikum, które kształci w zawodach technik informatyk i technik logistyk. Piękne położenie w starym pałacu ziemskim otoczonym parkiem ze stawami sprzyja pracy wykwalifikowanej kadry pedagogicznej, jak i uczniom tej szkoły. Jedną z placówek godnych zauważenia jest zespół szkół w Rosku, w skład której wchodzą szkoła podstawowa i gimnazjum. Gimnazjum imienia profesora Bronisława Geremka w Rosku uzyskało status Szkoły Partnerskiej Republiki Federalnej Niemiec i przygotowuje uczniów klas dwujęzycznych do egzaminu językowego w ramach programu D S D jeden. Gmina Wieleń to przede wszystkim wiele atrakcji turystycznych, zabytków i pięknej, nieskażonej ciężkim przemysłem przyrody. Wiele miejsc pamięci, pomników i zabytków z pewnością uatrakcyjni pobyt na terenie gminy. Wszystkich zainteresowanych z radością powita Izba Pamiątek Straży Pożarnej mieszcząca się w jednostce O S P Wieleń. Jednym z ciekawszych historycznie zabytków architektury sakralnej jest kościół pod wezwaniem Wniebowzięcia Matki Bożej i Świętego Michała Archanioła w Wieleniu z tysiąc sześćset piętnastego roku. W gminie znajduje się też kilka drewnianych kościołów o zabytkowym charakterze. Na szczególną uwagę zasługuje kościół Matki Boskiej Siewnej w Herburtowie, zbudowany w tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym roku. Późnobarokowy ołtarz główny przedstawia figurę Matki Boskiej Siewnej. Liczne tereny zielone, dziewicze łąki i rozlewiska Noteci sprawiają, iż gmina Wieleń należy do najatrakcyjniejszych miejsc wypoczynku w kraju.
Piękno i rozległość gminy podziwiać można z tarasu widokowego w Miałach. Nad sprawnym funkcjonowaniem gminy czuwa samorząd na czele z burmistrzem Zbigniewem Stochajem. Miła i przyjazna atmosfera w Urzędzie Miejskim w Wieleniu sprzyjają rozwojowi i polepszaniu komfortów życia mieszkańców. Nad bezpieczeństwem ludności czuwa nowoczesna jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej Wieleń. W obiekcie znajduje się również pododdział ratownictwa medycznego administrowany przez Szpital Powiatowy w Trzciance. Nowoczesny sprzęt i wyszkolenie pod kątem szeroko pojmowanego ratownictwa są gwarancją bezpieczeństwa mieszkańców. Życie kulturalne gminy skupia się wokół Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Wieleniu. Liczne koła i warsztaty odbywające się w murach starej, zabytkowej strzelnicy z tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku wpływają na integrowanie lokalnych społeczności. Lasy Nadleśnictwa Potrzebowice są częścią zwartego kompleksu leśnego, jakim jest Puszcza Notecka. Nadleśnictwo utworzono około tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku z siedzibą w byłym pałacyku myśliwskim rodu Sapiehów. Powierzchnia nadleśnictwa wynosi dziewiętnaście tysięcy sto osiemdziesiąt trzy hektary. W zabytkowej oficynie z początku dwudziestego wieku, tak zwanej Staszicówce, znajduje się Izba Edukacji Leśnej utworzona w dwa tysiące szóstym roku. W Potrzebowicach mieści się też arboretum. W Wieleniu można też zobaczyć zabytkową śluzę na Noteci, z której widoczny jest zabytkowy pałac Sapiehów. Miejscem godnym uwagi jest Dom Pomocy Społecznej w Wieleniu, prowadzony od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku przez Zgromadzenie Sióstr Franciszkanek Rodziny Maryi. Dom znajduje się na terenie starego zamku, tak zwanego Ostrowia. Na tym terenie powstało w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku Pedagogium Ostrowo, a w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa do tysiąc dziewięćset trzydzieści funkcjonowało męskie gimnazjum humanistyczne Wieleń-Ostrowo. Dzisiaj Dom Pomocy Społecznej przeznaczony jest dla trzystu pięćdziesięciu czterech dorosłych mieszkańców wymagających całodobowej opieki. Teren otoczony jest zabytkowym parkiem z alejami spacerowymi.
Jednym z ostatnich osiągnięć jest kompleksowe kanalizowanie miasta ze środków unijnych w ramach projektu kluczowego pod nazwą Budowa kanalizacji w miejscowości Wieleń wraz z modernizacją i rozbudową oczyszczalni ścieków przy ulicy Jaryńskiej w Wieleniu. Projekt współfinansowany jest przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Zapraszamy do Wielenia, licząc, że zyskamy nowych przyjaciół, którzy poznając liczne atuty gminy, znajdą tu miejsce odpoczynku i dobrych inwestycji. Zapraszamy do nawiązania z nami współpracy.